Siemaneczko, z tej strony Zakrzew, wyzwania 5x5, tydzień trzeci, lecimy. A więc tak, przedostatni tydzień wyzwania został nam do końca ostatni tydzień. Zobaczymy, jak to dzisiaj lata. Mam nadzieję, że sobie troszeczkę polatamy z tym ciężarem. Nie ukrywam, jestem już po treningu i tak jak wam mówiłem na ostatnim filmie, że postaram się to zorganizować tak, żeby robić ten ciężar wcześniej, to niestety mi się nie udało. Mamy godzinę 21:30 bodajże i tak, z aktualizacji jutro wpada do mnie ciekawy gość. Wydaje mi się, że nie macie pojęcia na 100%, kto to będzie i nawet się nie spodziewacie, bo ja sam się nie spodziewałem. I nie ukrywam, troszeczkę jestem ciekawy, bo będą to wyzwania siłowe dla mnie, a dzisiaj czekają mnie ciężkie podciągnięcia i ciężkie dipy, więc zobaczymy, jak to będzie z tą regeneracją, a chciałbym jednak z fajnej strony się pokazać na tych wyzwaniach siłowych, no ale zobaczymy, jest jak jest. Gościa sprawdzimy również w elementach gimnastycznym, po prostu zobaczymy, jak sobie poradzi i taki materiał też będzie na tym kanale. Ale na razie szykuję ciężar i lecimy z podciąganiem. W pierwszej serii dzisiaj atakujemy 35 kg i jeszcze zanim do tego przejdę, film wjeżdża jutro, czyli w środę. Jeżeli ktoś chce zacząć ze mną współpracę, jest na to okazja, zostały ostatnie 3 wolne miejsca na rozpoczęcie przygody z kalisteniką od lutego, jeżeli chcecie rozpocząć taką przygodę. I zmieniłem formę prowadzenia na formę subskrypcji, czyli bez limitu czasowego. 250 zł jest co miesiąc i pracujemy sobie tak długo, jak długo będziesz przedłużał ze mną współpracę, więc zapraszam, mail jest podany w opisie.
Swego czasu robiliśmy na podstawę
35 kg, sprawdźmy to.
tyłek najpierw, to dzisiaj zapominamy o tym zrobić. Czyli tutaj warto popracować centralnie prostownikiem, czyli nawet sobie zblokować miednicę, ale warto brać ciągle na tyłową presję miednicy. Idę tak samo.
Fajnie lata, fajnie lata.
Miednica ciągle po prostu jest zagięta.
A, no i w piątek znowu lecimy na trening akrobatyczny i na salę gimnastyczną do AWF Warszawa. Ja jutro mam wyciskać na klatę, jak ja zaraz w drugiej serii 40 kg na pół robię, a później jeszcze dipy mam ciężkie robić. No bo to nie miałoby sensu, żebym wyzwanie odpuścił.
Materiał na napięcie, tu ma być 1 ale staraj się właśnie Za bardzo na kładkę zaliczą, odwróć i teraz próbuj, o właśnie tutaj pracować, wyprostuj się.
50 w trzeciej serii. Ma pójść na 5 ruchów. Jeżeli pójdzie i pójdzie fajnie, w piątej serii podchodzimy pod 60 na podciągnięcie. Słyszycie to? Czas na 50. Szczerze miłe zaskoczenie, bo się nie spodziewałem dzisiaj. Więc ostatnia piąta seria, lecimy 60 kilo. Jak pójdzie na 3, to mnie to nie zaskoczy. Słyszycie to? 60 kilo. Ostatnia seria. Tak jak mówiłem, 60 na 3 mnie to nie zaskoczyło. Nie chciałem próbować czwartego, bo wiedziałem, że nic z tego nie będzie. Lecimy na dipy. Co wam mogę powiedzieć? Historię z dipami znacie. Oby dzisiaj te 80 kilo na 5 poszło. Lecimy praktycznie bez żadnej przerwy. 60 na pulu było, to od razu 60 na dip. Słyszycie to? 65 kilo. Słyszycie to? 70 kilogramów. Ja mam wrażenie, że ja chyba jakieś, nie wiem, połowiczne ruchy robię. Albo, nie wiem, te dipy nie mają kąta 90 stopni, bo coś za lekko.
No i dobra, czwarta seria 75 kg, no ta piąty rep, taki aby, już czułem, że to tak trzeba ten. Jak znowu 80 nie wypchnę na 5 ruchów, to dobrze, że za tydzień jest koniec tego challenge'u. Czy wszyscy tutaj obecni są gotowi na 80 kg w dipie? Mam nadzieję, że tak. Także rozsiądźcie się wygodnie i sprawdźmy, czy tym razem pójdzie na 5 ruchów. Zostało podczepione. Podchodzimy do 80 kg. O! O lolo, w końcu udało się. Także dziękuję wszystkim tutaj zgromadzonym. 80 kg zostało wyciągnięte na 5 powtórzeń. Bardzo się cieszę. Cóż mogę rzec? Widzimy się na finale.